Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym e, czytaniu. Kochani, dziś, dzisiejsze czytanie jest dla par i tak naprawdę odpowiemy sobie na pytanie, czy y, będziecie razem y, mieszkać. Y, no właśnie, wy coś razem tworzycie tutaj, albo coś się tworzy, tutaj powstaje, kreuje w waszym życiu. To jest coś, czym wzajemnie tutaj będziecie się dzielić. Tutaj jest coś, co powstaje też w bólu i cierpieniu, ale rodzi się, powstaje z bólu i cierpienia. To jest kontynuacja czegoś, co zostało przerwane. No właśnie, tutaj też jest kontynuacja miłości, jakiegoś związku, jakiejś relacji, y, które tak naprawdę zostały y, przerwane. No właśnie, y, wasza sytuacja y, uległa, albo już wasze życie, wasza sytuacja y, życiowa ulega albo już uległa zmianie dzięki waszej ciężkiej pracy, dzięki waszemu trudowi, dzięki waszemu wysi- wy, wysiłkowi. Mam wrażenie, że droga do waszego szczęścia jest nie tylko bolesna, ale i trudna. No właśnie, ale też trudna. Wy będziecie tworzyć albo już tworzycie dom, rodzinę, albo y, jakąś bliską więź. Tutaj być może dzięki waszej pracy, dzięki waszemu trudowi, dzięki waszemu wysiłkowi powstanie coś, na co tak naprawdę czekaliście. No właśnie, na co tak naprawdę czekaliście. Dzięki tutaj coś powstanie dzięki waszej współpracy, dzięki waszemu wspólnemu, tutaj równemu zaangażowaniu, czyli żeby coś tutaj powstało, coś się narodziło, wy musicie włożyć w to tyle samo pracy, wysiłku, ale też e, zaangażowania. No właśnie, wy podnosicie coś, co upadło, być może też sami tutaj siebie po, podnosicie, mówiąc kolokwialnie, stawiacie na nogi. Tutaj rozpoczynacie uzupełnianie waszego szczęścia. Mam wrażenie, że w tej drodze do waszego wspólnego szczęścia, tutaj do, do waszej miłości, tutaj miłości bezwarunkowej, która was połączy. Tutaj wspierał was, wspiera was ktoś, kogo już nie ma przy was, kto być może odszedł. No właśnie. I ta osoba, pomimo że być może ona fizycznie nie ma jej z, z wami, bo ona odeszła, to ta osoba was wspiera. Tutaj wspiera was w waszym połączeniu, w tym tworzeniu, w tym procesie twórczym. No właśnie. I teraz pytanie było, czy wy będziecie wspólnie mieszkać. Jeżeli tworzycie dom, rodzinę, to możecie ten dom, rodzinę tworzyć yy, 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 dosłownie i tutaj yy, yy, jeżeli zamieszkacie razem, to możecie sobie razem wspólnie ten, ten dom tworzyć, być może go organizować bardziej niż tworzyć, być może będziecie wspólnie budować dom, wspólnie założycie rodzinę i tutaj będziecie wspólnie tutaj ten dom organizować. No właśnie, tu, tu, tutaj ten dom to rodzinę organizować, jak ta rodzina i ten dom mają mają wyglądać, kochani. O, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj się z Wami e, żegnam i zapraszam Was e, bardzo serdecznie na moje kolejne e, czytania. E, również bardzo serdecznie tutaj e, zapraszam Was na moje czytania indywidualne. W sprawie czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną e, mailowo. Mail znajdziecie pod spodem, e, pod, pod tym czytaniem e, w opisie, praktycznie pod każdym tutaj czytaniem w opisie znajdziecie mojego maila. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu, na które serdecznie Was zapraszam.